Bracia i siostry, z tej strony Hudy HZD.
Jongmen.
Właśnie tak, w sobotę widzimy się w Kętach i sprawdźcie w tym momencie, co was tam czeka.
Po!
Diil Gang, Szwed, WD.
Jedziesz, brat. Diil Gang.
Raz, raz, raz.
Idzie tak.
Chcesz złapać Boga za nogi?
Zapytał diabeł.
Nie ma wyjścia z tej drogi, czy zdajesz sobie sprawę?
Porozrzucany alfabet.
Ze szczytu wieży Babel, nie jeden brat zginie jak kabel.
Bez szansy nawet.
Gdy szarość też ma barwę, To wszystkim tym, których to pokuszoną dla tych,
też ma kolor, mówię. serca bolą, których życie skrzywdziło.
Szczerą nienawiść niż Zapamiętaj, że w twoich rękach Wygrywaj bez pychy, Nie jeden marzył o tym, co cudze, i nie odziedziczył nic.
patrzy miłość. trzyma swój azyl. a przegrywaj bez urazy. ale brał pies Ten chciwy typ.
Ludzka natura
jest jak dziwka na trasie.
Ta szmal zrobi wszystko tak, To temat na czasie, HZD, WDZ, Dilga,
kurwisko da się. tak nas poruszyło brat. Dilga, to młody chłopak, co nas porusza.
Piekło, niebo,
ten świat to próżnia.
Droga bezduszna Ogień, woda,
jej ukryte wnętrze. ziemia, powietrze.
Co mąci w głowach, co nas poróżnia.
Co?
Piekło, niebo,
ten świat to próżnia.
Droga bezduszna jej, rozbite wnętrze. Ogień, woda, ziemia,
ziemia, ferment i zamęt, i zamęt i ferment. Biegniesz, ale z szatanem pod rękę. Piękny łykasz krewki, każdego dnia
systemacie w sieci on pija nam kosty plecy.
Łykaj leki,
bądź bardziej podatny.
Ubierz się w plastik, Jak jesteś nieświadomy,
na nowotwór partii. to dla ciebie Matrix.
Dzieli nas przepaść
jak od fałszu do prawdy.
Różne religie, Jak krzyki w Wiśle, jest to już Piekło z niebem, mig swobody liczą.
chociaż Bóg jest jeden. poprzednim chlebem.
Ci co chcą, to widzą.
Ej, reszta to nic.
Kontrola psychiką
to istotny logo.
Czyli książką
od poglądu po sąd.
Patrzymy krążki, choć bardzo bym nie chciał.
Niestety, jest niezbędny do szczęścia. Co łączy słowa, co nas poróżnia. Piekło, niebo, ten świat to próżnia. Droga bezduszna, rozbite wnętrze. Ogień, woda, ziemia, powietrze. Co łączy słowa, co nas poróżnia. Piekło, niebo, ten świat to próżnia. Droga bezduszna jej, rozbite wnętrze. Ogień, woda, ziemia, powietrze. Chociaż mamy babę, to ciągłe pomieszanie. Dziś mówię stop, daremne twe gniewanie. Chłop żyje z chłopem, rok duszy ich wypełnia. Matki mordują dzieci, Ziomek nie ściemnia, gdy kartki nie ma pewnia.
spełnia się przepowiednia.
To czysta prawda,
a szczerość jest serca.
Teraz jest jasna, brat Kolejna brednia, chcesz, Już się do sedna,
staje przeciw bratu. to świat ratuj. ważna każda sekunda.
Budujesz i wiesz,
że będzie druga runda.
Ten tylko niszczy, Przez powstań, Pozostań sobą,
ty nie jest już potrzebny. odkryłeś szyb sekrety. sobą bądź jak mój brat Jongmen.
Tysiące lat,
siwy ten sam cios.
Oglądamy Czy zdążę przekazać choć ciut, ciut, tak sądzę do końca?
ten sam wśród Poza! Kiedy więc koncert, zacznę skrót WDZ.
Ostatni żołnierz, salut, salut!
Właśnie tak,
Ty, Ej, co moczi w głowach, co nas poróżnia?
jeszcze raz!
Piekło, niebo, ten świat to próżnia. Droga bez klucza, Ogień, woda, Co mąci w głowach, Piekło, niebo,
Jej ukryte wnętrze! Ziemia, powietrze! Co nas poróżnia? Ten świat to próżnia!
Droga bez klucza i rozbite wnętrze. Ogień, woda,
Ziemia, powietrze! Do soboty!
Widzimy się, je.